Kurde, ja już nie daję rady w tej robocie.
A co się dzieje?
Ja już po prostu...
Ej, mogę po ciebie przyjechać, jeśli chcesz.
Nie, po prostu pobądź ze mną chwilę, proszę.
Okej.
Przytłacza mnie to. Boże, po co ja w ogóle wracałam do tej Warszawy?
No wiesz, duże miasta są trochę straszne. Coś o tym wiem. Co tam jest takiego strasznego w tym korpo?
Ludzie. Nie wiem, jak z nimi gadać.
Ale ja cię totalnie nie poznaję. To jest ta sama Maria, która jeździła motorami w nocy w Portugalii i ta, która nie bała się zagadać do obcych typów na jakimś pustkowiu?
A weź. Stare czasy.
Stare czasy. W ogóle się wtedy nie bałaś. Nie będę nawet wspominał jeżdżenia na stopa po Bośni. I tego śmiesznego Turka, z którym tańczyłaś w klubie i twojej wybitnej gleby.
O nie, o nie. Nawet się nie waż. To była ciężka noc.
Było. Maria, przecież słyszę, że się uśmiechasz.
Muszę kończyć.